Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Także dziesięciolecia przed wami, mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, komentarz, będzie mi bardzo miło. Natomiast my przechodzimy do rozgrywki i jest pewna rzecz, którą oczywiście muszę wam tutaj pokazać, przedstawić. Kochani, ponieważ dzisiaj będziemy sobie pogrywać dla odmiany zapomnianą częścią rodziną McTinsleyów, czyli dzisiaj głównymi bohaterami będzie Zośka oraz Abraham. A skoro mamy Zośkę i Abrahama, możemy powoli ogarnąć im życie. Mianowicie, Abrahama wyślemy do pracy, jak wiecie, związanego z muzyką. Natomiast Zośka tutaj mm, wprowadził się pewien kawaler dla Zośki. I Zośka będzie się dzisiaj zapoznawać z tym kawalerem i zobaczymy, co z tego dalej wyniknie. I ja już go wam pokazuję w kasie. Kochani, od razu na start wam powiem, że ten kawaler otóż jest młodym dorosłym i, znaczy młodym dorosłym, jest dorosłym, jest troszkę starszy od Zośki i ja wiem, że on nie jest jakimś szczytem piękności, właściwie nie wiem do końca, czy on jest przystojny, jest znośny, ale właśnie o to chodzi w tej serii, tutaj chcę to podkreślić, żeby przypadkiem nie było tutaj komentarza jakiś, o, jaki straszny i w ogóle. Um, chciałabym, żeby ci simowie w tej serii, oni nie byli wszyscy idealni, w sensie, wiecie, idealnych simów, jakichś tam przystojnych, oczywiście wedle mojego gustu mam na przykład w pomyłkach, czy też pojawiają się tacy w R W D G, natomiast w dziesięciolecia chciałabym, żeby ta seria była w miarę taka mm, normalna i na tyle, na ile mogę, chciałabym starać się, żeby ci simowie byli bardziej ludzcy, mieli jakieś tam swoje mm, uszczerbki, w sensie wiecie, o co chodzi, mam nadzieję. Dlatego e, tak też powstał Ernest Hamilton i jeżeli chodzi o Ernesta, jest ubrany tutaj w płaszcz i właściwie ten płaszcz odgrywa jego e, jakby główną rolę w jego wyglądzie. E, On jest tutaj ambitny, jest rodzinny oraz jest romantykiem, a jego aspiracja to sim renesansu. Także mamy Ernesta, który e, tutaj będzie przechodzić do nas z lekko niepokojącymi wieściami odnośnie tego, że być może coś się będzie działo w późniejszych latach, czyli pierwsza wojna światowa. Natomiast mam nadzieję, że wszyscy genezę pierwszej wojny światowej znacie, więc tutaj jakby nic dokładniej wam omawiać na ten temat nie muszę. Wspominam tylko o pierwszej wojnie światowej, dlatego że często o to <laughs> pytacie i tak będzie pierwsza wojna światowa, natomiast nie, nie będzie żadnych Titaników i tych spraw, z tegoż też względu, że mniej więcej to by się nam trochę nakładało na rozgrywkę i nie widzę sensu robienia jakiejś tragedii Titanica w kontekście takim, jaką tragedią była wojna i że mianowicie i tak właściwie wszyscy, mianowicie, co? Że i tak na pewno nam ktoś umrze, przynajmniej ja liczę na to, że ktoś umrze, także brzmi to strasznie, ale no będziemy mieć losowanie, nie będzie żadnych krowokwiatów, będzie losowanie i będziemy ogarniać sobie dokładnie co i jak w naszej rozgrywce. Natomiast już wchodzę do Abrahama i do Zośki. O Jezus, jakie ubranie. Ja tutaj trochę weszłam i trochę poogarniałam niektóre rzeczy, natomiast z racji tego, że nie mamy pracy, musimy podjąć pracę i on oczywiście teraz weźmie telefon.
Eee, no cóż, inaczej średnio, a ty, Zośka, weź się przenieś do czasów, w których jesteśmy i zmień sobie strój. Na ten taki ładny i mam nadzieję, że poznasz sąsiada gdzieś tu. Uuuu, patrzcie, kto nas odwiedza w swoim zacnym wdzianku. Natomiast yy, nie, nie będziemy z tobą rozmawiać. Dobra, jaką karierę dla naszego Sima? Oczywiście ma to być kariera muzyczna. Więc patrzymy, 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 co tutaj jest. Będziemy mieć drugiego Billy'ego Joe, artysta sceniczny. Także możesz być artystą scenicznym i będziesz sobie tutaj rozwijać swoje umiejętności. Drugi poziom gry na gitarze lub skrzypcach, drugiej umiejętności komediowych. Czyli ty musisz sobie trochę te umiejętności komediowe podszkolić, więc szkolenie umiejętności komediowych jest w zabawnych, czy pisanie dowcipów, ćwiczenie muzyki? No dowcipów raczej my nie będziemy pisać, będziemy ćwiczyć tylko i wyłącznie muzykę, natomiast nie stać nas na... Aha, podwójnie. Nie stać nas na razie na skrzypce dla naszego Sima, bo musiałam dla zwierzaków e, zrobić tutaj miskę, musiałam dla nich e, zrobić kuwetę, żeby one mogły sobie tutaj spokojnie siedzieć, także wiecie, nasza kot się okociła, więc mm, lecimy może Charlie Chaplin. Obejmij czule. Także myślę, że będziemy sobie oczywiście to wszystko ogarniać. Zakupimy sobie książkę, regał i te sprawy, tylko wiadomo, no musimy iść do pracy, musi coś zacząć zarabiać nasz sim. A my pójdziemy sobie, słuchajcie, odwiedzić naszego Ernesta, odwiedź rezydencję i... A nie mówcie mi, że Ernest tu... Nie, odwiedź rezydencję. Idziemy z Zośką przywitać nowego sąsiada. Zdobyta charyzma, wow, zapukaj do drzwi. Musimy się przywitać. Mam nadzieję, że on będzie w miarę fajnie ubrany, bo nienawidzę tego wpływu. E, czekajcie, sprawdzę sobie, czy przypadkiem w porach roku siedem dni włącz nie mamy włączonego tego trybu wpływu temperatury na simów, bo ja go nie lubię, wiecie o tym, zawsze sobie go wyłączam w każdej rozgrywce, jak chcę i e, trzeba to... Aha, bo ty tutaj masz telewizor. Czyli będzie trzeba remont zrobić temu domkowi. No dobra, nieważne. No nieważne. No na razie powiedzmy, że go nie masz. E, zabawne powitanie. Wy nigdy telewizji nie oglądaliście chyba.
Rongoya.
A gdzie ty idziesz? Nie idź tutaj. Usiądź sobie. Chociaż czekajcie, jak wejdę do zarządzania światami i wejdę do niego, to oni powinni być. A nawet jeśli nie, no to najwyżej my pójdziemy do nich. No trudno. <laughs> e, trudno, bo ten telewizor mnie będzie denerwować. Ja nie lubię takich rzeczy. Wiecie, nie mam jakoś tak, żebym nie wiadomo jak się przygotowywała przed nagraniami do dziesięcioleci, bo taka seria na luzie jest kręcona, ale bez przesady nie możemy jakiś trzymać tych telewizorów i jakichś takich pierdół w domu, więc muszę tutaj wejść i zobaczyć, czy aby na pewno wszystkie pomieszczenia... Boże, ten dom jest taki wielki, on ma taki wielki dom, a jest jeden sam w nim. Czy wszystkie rzeczy mamy stąd zabrane?
Yy, szachy są, wszystko jest. Dobra, to wywalimy, bo jest nam niepotrzebne. Możemy mu wcisnąć natomiast tę sofę tutaj, żeby miał. Yy, jest stolik. Patrzę, patrzę, patrzę i jedynie co, to jeszcze to bym sprzedała i tutaj bardziej takie vintage kuchenkę umieściła, żeby bardziej to nam klimatycznie pasowało. Możesz mieć te nawet. A czemu by nie? I mamy lodówkę vintage i lecimy z vintage retro kucheneczką. Jezus, uwielbiam tę kuchenkę, ona jest piękna. Dobra, to skoro to mam już ogarnięte, to wracamy do rozgrywki. Aha, ty poszedłeś grać, a my musimy się przywitać. No w końcu musi być to zapoznanie Zośki i Ernesta w pięknym, wielkim domu Ernesta, bo Ernest jest bogaty. Jak widać. Znaczy, bogaty. No trochę te włości swoje posiada, ale zresztą po nim widać, że jest tak elegancko ubrany i w ogóle, Zosiu, moja droga. Parodiuj, entuzjazmuj się wampirami, to nie, ale rozmawia o słonecznej pogodzie, tak żeby było klimatycznie, a ty tutaj poznaj Ernesta, także
Vilabak? Ah, Conqueroo.
Flish? Pando.
ambitny,
Fortuni. Subsito.
popraw humor,
Skeebs Sapula,
Ah.
ty też sobie z nim porozmawiaj, poznaj, e, plotkuj o sąsiadach, opowiedz śmieszną historię, rozmawiaj o gotowaniu może nie, ale o wartości nieruchomości.
huh? Onda Baglafi. <laughs> Shunka Bopso. Huh? Supta. Flexi. Garzadoba.
No ta wartość nieruchomości tutaj jest dosyć konkretna.
Pakoy Libla?
E, rozmawia o zmianach w sąsiedztwie.
Suflo Bopus Wogra. Chilni. Chima Rimple.
E, ożywiona rozmowa.
<laughs> Gorg.
Zdobyte umiejętności komediowe. No to ty masz zdobyte, ale to nie ty powinnaś mieć zdobyte umiejętności komediowe.
Yabin. Polishur. Oh, Ufa
Ty możesz z zabawnych...
Rinshu. Quetzal Plus.
Ym, opowiedz śmieszną historię.
Oh, Chibi.
Ah.
Mishi Oba.
Yy, opowiedz dowcip o pingwinach.
Elfris Yabara. Inar. Ooh, ooh.
Hermetyczny dowcip.
Harnanusea.
Ah.
Huh?
Uh-huh.
Miabasa.
Żartuj o politykach.
Satorp. <laughs> Steve, Steve.
Ty masz jakieś umiejętności, Abraham, związane z
Murbinogoosh. Lawaza. Imbis.
Ah.
Meploy Bajelja.
aktorskie na jeden, śpiewanie,
Yabanobuche.
Uh-huh.
logika, no nie masz
Uh-huh.
Hada.
komediowych, dopiero teraz zdobyłeś umiejętności komediowe.
Yeah.
Oczywiście do Ernesta doszła lekko zła sława naszych McTinslayów, natomiast on jest dosyć taki, e, powiedziałabym, mm,
Phoenix. Salim. Hima. Limfia Zerpa. Bang. Febene. Akiner. Jabini Nobe. Wisu.
buntowniczy. No w końcu wyprowadził się ze swojego domu i w końcu chce osiąść gdzieś na stałe, chce znaleźć sobie jakąś panią, która będzie tutaj jego dom prowadzić, czyli takie standardowe rzeczy.
Ah, Ranko Nifla. Peganoishu. Brush.
Skoro już się z nim zapoznaliśmy, to wydaje mi się, że przejdziemy sobie na razie do pogrywania Ernestem po to, żeby, wiecie, Ernest trochę się zakręcił wokół tej Zośki, która tak mu wpadła w oko. No biedny chłop nie miał wyboru. <laughs> Został do tego zmuszony.
Przez oczywiście nas, a konkretniej mnie. Ten Ernest Hamilton mi się kojarzy z Hemingwayem. <laughs> Nie wiem, czy wam też, ale tak jakoś, nie wiem, chyba jakoś mój umysł poszedł w tamte kierunki podczas nazywania mojego sima. Mm, pochwal szczerze, choć teraz ty zajmiesz się swoimi gośćmi. Popraw humor. To lubię w czwórce, że jak sobie tak wejdę, zmienię po prostu aktywną rodzinę, to mogę sobie normalnie tym simem właśnie pogrywać i na odwrót jak wejdę do nich, to oni będą tutaj w tym domu, ponieważ to jest dosyć takie użyteczne, szczególnie właśnie w rozgrywce, kiedy ja chcę, żeby to on jakby przejął inicjatywę rozmowy.
What's up, Dip?
Popraw humor jeszcze Zosi.
Ah, Bombadoy. Lara.
Um... Współlokator, poproś, aby została współlokatorką, zabawne.
Zarzuya Yurton.
Eee, opowiedz śmieszną historię. Znawca sztuki. On powinien mieć tutaj jeszcze, wydaje mi się, kamerdynera, więc lecimy sobie go wynająć.
Yo, I did.
Tylko jak ja od niego pójdę, to ten kamerdyner tutaj dalej będzie z nami?
Boy, Slam, Wadib.
Bo taki wielki dom to przecież powinien mieć jakąś służbę.
Nizo, Nizo Buna.
Sawota.
Tak mi się wydaje.
Stevie.
No gosposia naraz to raczej nie służba.
Lena.
Akademia Służby Domowej w Windenburgu ma przyjemność zaproponować na stanowisko osoby z doskonanymi kwalifikacjami. Służba zgłosi się do pracy w ciągu dnia. Po jej przybyciu prosimy wyznaczyć jej łóżko do spania. Jeżeli służba ma otrzymać własne pomieszczenie mieszkalne, można założyć zamki w drzwiach prowadzących do zajmowanej przez nią części domu. Rozmawiamy o gorącej pogodzie.
Chesney, huh?
Te rozmowy o pogodzie to takie <laughs> najnudniejsze, ale są.
Watch out, watch out.
I teraz czekamy, aż nasza służba do nas się dotransportuje. O, jest nasza służba. Ale tak trochę mi średnio, że to ciemnoskóry sim. Ale dobrze, no. Mm. Niech będzie. Trzeba wyznaczyć mu jakąś sypialnię. I teraz tak, która jest bardziej burżujska? To będzie nasza i chyba to będzie jego. Więc zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem służby. Służba ma swój pokój. No musiała być. W takim domu to po prostu być musiała. Nie, żebyśmy byli jacyś też nie wiadomo jak bogaci, no ale jednak dom jest duży, on jest sam, więc pozna jeszcze tutaj Zosię, przechwalaj się rodziną.
What a Meshka Craney. Possum Ravina. Fong Kalu Pizoi Pasana Diola?
Eee, nie, ale będziesz e,
Oh, Shubirao.
Bethate Belka.
samotniczka. Będziesz z nią plotkować i ogólnie
Menu.
Jessene Klonkas Rabana.
działania dodaj do grupy. My sobie pójdziemy gdzieś na spacer, myślę.
Lissara.
Służba już tutaj buszuje w kuchni, a my idziemy, kochani, na spacer z naszą Zośką. Przecież możemy, taka piękna pogoda. No, tylko gdzie ten spacer <laughs> odbędziemy, bo nie ma za bardzo gdzie. O, tu jest pięknie i romantycznie gdzieś, o jest. Usiądziecie sobie tutaj razem.
Zosiu, idziesz z nami? Zostawiamy Abrahama samego, wyrywamy jego siostrę. <laughs> No, ale no to teraz to jest, no wiecie, teraz to mamy. Eee, zapytaj, jak minął dzień.
Urazap?
Hmm. Mm-hmm.
Pochwal szczerze.
Ah, Suna Nibnub. Maypik Yimbara.
Oh, <laughs> Vadish.
Z romantycznych nie wiem, czy to jest dobre, ale
Ooh, Flurbin Garbo, Mobsy Flubsy.
Aha!
możesz jej wręczyć różę, żeby było tak romantycznie.
Ah.
Ha ha.
Erneście. Jakieś pierwsze tutaj podrywy.
Rexigapalachaba. Inaba Yaflam Shusha.
Mm, popraw humor jej tutaj jeszcze.
Lemfi Nulitz. Zapin Quar.
Co my możemy jeszcze zrobić takiego kulturalnego? Za bardzo nie chcę z nią flirtować, w sensie flirt jest tutaj ważny, ale jesteśmy w tysiąc dziewięćsetnym roku, więc nie możemy sobie tutaj pozwalać na zbyt dużo.
Zucchini, Zapoim. Lamfima.
Uh-huh.
Um, ożywiona rozmowa. Um,
Oh.
Ibara?
Oh, Rishi.
Wigtal.
opowiedz porywającą historię.
Guarbo.
A tutaj dalej się nie da w tym pływać, nie?
King Guna.
Nie da się.
Oh.
A szkoda, takie piękne, aż bym popływała tutaj z Simem.
<laughs> Mimlet? Kiarva Zarde. Zamonis Arrow. Oh, Minnesota.
O Jezu, aż mi się ziewa.
Shavadra.
Ej, to chyba źle.
Jabata.
<laughs> Pierwszy raz w życiu mi się ziewa podczas grania.
Gilpo, Bumpo, Grihao, Tabe, Esinoi Farid, Pinaru, Squamish Nivanu Trifa.
Ale kawy jeszcze nie piłam, mam ją dopiero ze sobą, więc... Mm, żartuj o politykach, chociaż damy to raczej polityka nie powinna interesować. Poflirtuj.
Ah.
Oh.
<laughs>
Ah.
Zapytaj, czy jest w związku, bo tak, no powinieneś zapytać, czy ona jest w
Besh.
Sana Diola?
związku.
Gulpa.
Oh, Shubirao.
Ubuena.
Jest singlem.
Oh, Kissinoi Squeezo.
Wyznaj zauroczenie.
Ubuena. Confa
<laughs> I ta pani w tle <laughs> bardzo w klimacie epoki. Oj, bardzo, bardzo.
Fipid. Oh, Shirsha.
Mm, trzymaj za ręce.
Susu. Sula Bimba.
Hey.
<laughs> Zawsze mnie to rozwala.
Sturb Zarshathar.
Ilekroć to widzę, zawsze mnie to rozwala.
Eh?
Wymień się numerami, to raczej nie w tych czasach.
Samso. Sabado.
I poflirtuj.
Susu.
Trochę ekspresowo idziemy z tym romansem, ale sami wiecie, jak to jest w takich rozgrywkach. Yy... To co, skradniesz całusa, nie?
Kurgadan Yadavelt. Befete Pelka. Benu.
Zośce. Miłość od pierwszego wejrzenia, ale powiedzmy, że minęło trochę czasu, żeby nie było, że Zośka tutaj taka nie w klimatach tamtej epoki.
Wixinia. Zaguni Swarspa.
Ale mamy to, kochani. Na brzegu cudownego jeziora Zośka się po raz pierwszy pocałowała z Ernestem, który to zostanie jej stałą sympatią, więc Erneście, bardzo cię proszę.
Epahorn.
Mnie to nie interesuje, że chcecie się siuśkać. Ty bardzo cię proszę, poproś o zostanie dziewczyną.
Travoy.
Czyli żeby was już tutaj um, oznaczyć jako parę.
Mooch.
Także Zośka wreszcie znalazła sobie jakieś tam przynajmniej póki co szczęśliwe zakończenie. A co będzie dalej, to oczywiście wiecie.
Each?
Nigdy nie jest tak prosto, jakby być mogło. E, mamy to ogarnięte, więc wracamy teraz do Abrahama i trzeba jeszcze tutaj z Abrahamem posiedzieć. Co do Abrahama, bo też was to bardzo nurtuje, co z nim będzie i w ogóle jak tam jego życie będzie... Aha, bo ty jesteś poza domem, to idź do domu. Jak tam jego życie będzie wyglądać. Kochani, Abraham na razie właściwie on interesuje się tylko i wyłącznie tym, żeby sobie tę karierę ogarnąć, żeby zdobyć sobie jakąś tam pozycję i tak dalej i tak dalej. To jest jeszcze młody facet, jemu nie w głowie jest w ogóle się hajtać i takiego typu rzeczy, no, no jakby młodszy od Ernesta, nie? A co z nami Ernest robi tutaj?
Oh, can I no be?
Eee, no, ale jest młodszy od Ernesta, więc Abraham na razie skupia się na tej swojej karierze, no i jak wiecie, opiekuje się Zośką, która jest niezamężna, a jeżeli panna jest niezamężna, to po prostu um, no, takiej biednej chatki go zaprosili, wu! E, skoro panna jest niezamężna, to ona za bardzo nie może tutaj sama sobie pomieszkiwać. Mm, przygotuj, słuchaj, coś takiego dobrego dla was i możesz zrobić, o widzę, że bardzo fajne mm, jedzonka, <laughs> to jest ironia.
Ah, Goya. Oaksanau. Foo, foo.
Co on robił na tym klopie? <laughs> Zupełnie nie mam pojęcia, ale jest to trochę dziwne, a ty sprzątnij kuwetę w tym czasie. Także nasz biedny domek został nawiedzony przez bogatego pana. Zdobyta umiejętność wykwintnego gotowania. No ale cóż, no skromna panna. E, skromna panna będzie tutaj. Ech, taka historia trochę z Kopciuszka. Tylko czy ze szczęśliwym zakończeniem? Tego oczywiście dowiecie się później, jak zwykle u mnie. Scarlett Polsat. Pozdrawiam. Hej, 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 hej. Wygłoś kazanie o skakaniu po blatach. Wygłoś kazanie o podjadaniu simowego jedzenia. On nie chce jeść, nie dziwię się. <laughs> Tak trochę średnio. Szepcz uwodzicielsko, pochwal wygląd. <laughs>
Ah, Yarrowmore.
Oh my god! Kot ma wywalone na nas.
Wada. Muska Tree.
Eee, zaproponuj przyjaźń.
Yaflababkor.
Nie.
Oh, Boogalon.
Wygłoś kazanie o skakaniu po blatach.
Dapadeso.
Czułość, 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 a ty idziesz skorzystać. I słuchajcie, bo my jesteśmy dosyć biedni, ale tak sobie pomyślałam, że tutaj teoretycznie kiedyś były różne rośliny i te sprawy. Czy my możemy je dalej ogarnąć, czy nie możemy? Nowy dzień, godzina piąta, Zośka już się obudziła, więc Zosiu, moja droga, będziesz musiała przygotować jakieś jedzenie. Eee, du, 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 du. Przyrządź wykwintny, wystawny, zjedz, zjedz coś na szybko, przygotuj danie dla zwierzaka. A czemu nie możesz? Uuu, To ja nie wiedziałam, że ty to masz. Kochana, to dzisiaj będziesz sadzić rośliny z ogrodu domowego. No i już tutaj hajsik się zgadza. No to dobra, podaj śniadanie, kochana. Tosty francuskie mogą być i zaraz będziemy tutaj to wszystko sadzić. Jak to dobrze, że byłaś zmuszona do ogarniania tego tematu, bo inaczej nie mielibyśmy żarełka. Ty idziesz do pracy od siedemnastej dopiero, skorzystasz, no tak, no bo ty masz występy, wykąpiesz się i z racji tego, że my mamy simolony, to czy mnie stać na to, żeby kupić Abrahamowi, słuchajcie, Abrahamowi skrzypce? Ile kosztują skrzypce? Stać nas na podrabianego Stradivariusa. To chcemy Stradivariusa. Będziesz sobie na podrabianym Stradivariusie grał. Oczywiście Zośka za chwilę zrobi to jedzenie. Będziesz mógł sobie wziąć porcję. A na sam koniec tradycyjnie musimy wbić na chwilę chociaż do naszego Edwarda, ponieważ wydaje mi się, że Dorota chyba będzie miała urodziny. Nie wiem, mam takie wrażenie, bo jak nagrywałam ostatnio, to było, że już niedługo ma urodziny, więc teoretycznie Dorota już teraz powinna zmieniać się w toddlera i ja powinnam chyba o tym dostać informację. Nie jestem wprawdzie pewna. Czy tak będzie? Gdzie jest Dorota? Czemu wy nie jesteście w szkole? Idźcie do szkoły. Boże, jakie to jest przeskok, jeżeli chodzi o jakość tego domu, a tamtych domów. No tutaj to jest zupełnie, zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o nasze dziesięciolecia. Wyładuj i przenieś, rozwieź na sznurku. I muszę ci w M C Command Center oczywiście zmienić strój. Nie wiem, słyszę muzykę, jakby coś się zepsuło. Czy coś się zepsuło? Czy ty coś zepsułeś? I czemu ty jesteś tak ubrany? Typie, jesteśmy w tysiąc dziewięćsetnym roku. Jakie Japonki w ogóle? Proszę się przebrać i chodź ogarnij, ogarnij tutaj swoją wannę, bo dawno wanien nie robiłeś. A my mamy jeszcze do opłacenia chyba rachunki. I musimy wziąć pocztę, bo pewnie jakieś prezenciki urodzinowe tutaj zostały. Nasza wiecznie wkurzona Elena dzisiaj wyjątkowo ma się dobrze, więc pobaw się lalkami. Zrób pranie, upierz w bali. Zabrałaś wszystko, co miałaś zabrać, czyli... No, czyli zabawki dla purchlaczków, bo urodziny, więc tutaj to wszystko sprzedam, bo oni już jakby zabawki mają. Czyli taki typowy dzień, ale, ale Dorota, czy ty na pewno nie powinnaś już być postarzona? Naprawdę mi się wydaje, że ona powinna być. Tylko tego komunikatu coś nie ma. Nie, no nie ma, nie ma. Komunikaty są odnośnie poprzedniej rodziny naszej, a tutaj nic nie ma. Ukończona praca w drewnie. Cieszę się, że dokończyłeś swoją pracę w drewnie. Jedzenie jest, jest, to idziesz tutaj, mm, sprzedaj wszystko.
Yy. A jak nasze pszczoły? Stopień rozdrażnienia wysoki. Szósty poziom umiejętności wychowawczych. A Elena? Zapomniana Elena siedzi tutaj sama u góry. Chodź. Mm, sprawdź, jak się ma małe dziecko. Mm, Opowiedz historię. Rozmawia o przebiegu dnia. Spędzimy trochę czasu jeszcze z Eleną. Złośliwą Eleną. Mówiliście, że ona powinna dostać cechę gniewna.
Biniara. Office bar.
Elena nam dorasta dzisiaj!
Florab Uberig.
Teoretycznie dzisiaj. No właściwie dzisiaj już by mogła doros- dorosnąć.
Subao. Friff.
Ale jazda.
Soybrick.
Ale to leci, ale już dzisiaj nie będę robić tych urodzin, baw się.
One, one. Barbahoy.
A Edward wyznaczający nam przejście do następnej generacji. Pięć dni, czyli tak mniej więcej.
Shepshin Mola.
No, wszyscy się w Actinslayowie załapią. Załapią się i załapią. E, stroje... Tfu, jakie do naga! Nie, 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 nie. Żadnego rozbierania się do naga, bo jeszcze się, wiesz... A gdzie jest zdejmij ten strój? Zmień strój. Okej. Czy masz coś jeszcze do naprawienia? Nie, ale wyładuj i... Odłóż pranie. Czystość noszone? Wchy to jest noszone.
Whoa. Woo.
O, to nie, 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 to nie, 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 mój drogi, wyładuj i połóż. To nie może być tak.
Whoa.
O, dzieci wróciły ze szkoły.
Ooh.
To proszę bardzo do odrabiania lekcji i ja czekam, powiem wam szczerze, że czekam tylko i wyłącznie aż Dorota na podrośnie, więc jeżeli to się za chwilę nie stanie, to ja już nie wiem. Eee, wygłoś kazanie o piciu kałuży, wyładuj i połóż pranie. Chodź, zrobimy taki trik. Tu położysz i zbierz sterty. Nie, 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 nie zbieraj jeszcze. Wymień wodę i zbierz sterty ubrań. I zrób pranie, upierz w bali. Praca domowa odrobiona. Hmm, hmm, hmm. A jakże pięknie. Weź resztki. A tobie się chce do toalety. I jest! Dorota nam dorosła! Wyskoczyła i zbagowała się i to dosyć konkretnie możecie na to spojrzeć. Mamy fruwającą Dorotę i... I właściwie co tu się odpierdzieliło?
O, to dobre na miniaturę będzie. <laughs> Fruwające dziecko. Dziecko powietrzne. Ej, ona się tutaj... O, dobra, jest. <laughs> Już jest. Byłabyś rozrabiaką, ale nie, ponieważ ja jestem leniwa i dam jej cechę niezależna i mamy, kochani, rudowłosą Dorotę. Musimy oczywiście sprawdzić, jak będzie wyglądała stwórz Sima, więc czekajcie. Kod już jest, lecimy do modyfikuj stwórz Sima. Gdzie tu mamy modyfikuj stwórz Sima? Czemu nie ma modyfikuj stwórz Sima? I kochani, przywitajcie rudowłosą Dorotkę. Prezentuje się no tak. Dostała taki kucyk spięty kokardą i oczywiście sukienkę podobną do tej, którą ma jej starsza siostra Elenka. Z tym, że Elenka ma żółtą, a Dorotka ma taką seledynową. Dorotka ma jaśniejszą karnację. Wydaje mi się, że z wyglądu jest jakby delikatnie do siostry podobna. Mimo wszystko nie są to te same rysy, więc jestem ciekawa, jak będzie wyglądała Dorota, jak podrośnie. Natomiast ja już kończę dzisiejszy odcinek dziesięcioleci. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu komentarzy, łapek w górę, to jest mega ważne, jeżeli chodzi o tę serię. Wtedy wiem, że one Wam się podobają i chcecie, żeby były ich kontynuacje. Ja się z Wami żegnam, zapraszam Was też na Facebooka, na Instagram, na którym dużo więcej jakichś takich dodatkowych rzeczy znajdziecie, materiałów, ankiet i innych pierdół dotyczących kanału, więc odsyłam na Instagram wszystkich. Jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie, to koniecznie nadróbcie zaległości. Żegnam się, trzymajcie się cieplutko. Cześć!